Witam, Karol Bancerz w kolejnym odcinku programu Voicetel T V. Moim gościem jest oczywiście Dawid Wójcicki, prezes zarządu firmy Voicetel.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dawidzie, powiedz mi proszę, bo technologia Brilliance tak naprawdę jest technologią zajmującą się automatyzacją kontaktu z klientem. Jak wygląda ta technologia na tle innych dostępnych na rynku?
Faktycznie komunikacja z klientem automatyzowana jest nie od dzisiaj, nie od wczoraj. To jest, to jest bardzo ważny temat. No i pewnie zastanawiamy się, czemu automatyzujemy. No automatyzujemy na pewno też przede wszystkim dlatego, że nie jesteśmy w stanie zapewnić tylu zasobów kadrowych, ile byśmy chcieli czy potrzebowali, żeby zaspokoić potrzeby komunikacyjne wszystkich naszych klientów.
Mhm.
I nie chodzi tylko o liczbę, ale też i o porę na przykład, czyli mamy formularze na stronach internetowych po to, żeby klienci mogli w każdej chwili teoretycznie zostawić treść swojego zgłoszenia czy zapytanie.
Mhm. Mamy maile, czaty.
Mamy oczywiście maile, mamy różnego rozwiązania, różnego rodzaju czaty na stronach internetowych, mniej lub bardziej zautomatyzowane. Mamy aplikacje mobilne, mamy nieszczęsnego I V R-a w, w komunikacji telefonicznej. Zaczynamy wchodzić w wideoczaty, czyli komunikację zdalną, która pewnie również będzie w jakimś tam stopniu automatyzowana z udziałem lub bez udziału człowieka z tyłu. No i wreszcie mamy Brilliance, czyli technologię, która działa na żywo i która pozwala faktycznie interaktywnie podchodzić do tej komunikacji.
Mhm.
Każdy, każdy z tych kanałów ma swoje jakieś tam plusy i minusy. Wiadomo, że w komunikacji klient już staje się coraz bardziej wymagający, jeżeli chodzi o czas odpowiedzi, więc tak naprawdę maile, ok, jeżeli mamy jakąś sprawę do załatwienia, to to nie jest pierwszy kanał, który będziemy wybierać, chyba że bardzo zależy nam na sformalizowanym podejściu, bo akurat później na przykład historia tej korespondencji,
Chcemy, chcemy odejść od korespondencji pisanej na rzecz maili, ale oczekujemy, że ta odpowiedź będzie za kilka, kilkanaście godzin, może nawet dni, prawda?
co się najczęściej oczywiście nie dzieje, a zwłaszcza kiedy korespondencja dotyczy na przykład reklamacji.
Dokładnie.
Formularze na stronach internetowych. One jeszcze kiedyś działały, kiedy przebywaliśmy na stronach internetowych. Dzisiaj y, przebywamy na tych stronach internetowych coraz mniej, a jeśli już, to w pracy, a w pracy nie powinniśmy zajmować się umawianiem konsultacji lekarskich przez formularz na stronie internetowej. Natomiast y, pomimo dużego postępu, jaki zrobił y, responsywny design w telefonach komórkowych wyposażonych w ciągle jednak małe ekrany, e, niestety nie stało się to ergonomiczne To podejście nie stało się bardziej ergonomiczne i, i wypełnianie formularzy w komórkach nie, nie jest przyjemne.
Mhm. Ale coraz więcej osób korzysta na przykład z czatów na Messengerze, które teoretycznie, jak widzę, są w jakimś tam stopniu zautomatyzowane, ale to chyba nie jest taka automatyzacja, z jaką mamy do czynienia w technologii Brilliance, bo jest ona bardziej oparta o drzewa decyzyjne i klikanie jakby przypominające kafelków bądź klawiszy w telefonie na połączeniu głosowym w I V R-ze.
Mhm. Mhm. Zgadza się. Jeżeli chodzi o czat, jest on bardzo ciekawą formą komunikacji, o ile faktycznie jest to robione dobrze. Czyli, czyli taki czat, który jest w pełni zautomatyzowany i wiemy, że z tyłu jest sztuczna inteligencja, która na bieżąco reaguje na potrzeby człowieka, rozumie te pytania i udziela adekwatnych odpowiedzi natychmiastowo, no to dążąc do tego ideału faktycznie ma to sens. Natomiast w tej, w tej chwili mamy, mam wrażenie, do czynienia z troszkę innymi podejściami, innymi sytuacjami, bo albo jest to czat, gdzie na końcu jest człowiek i tylko człowiek, i to jeszcze prowadzi tych rozmów dziesięć, piętnaście, dwadzieścia jednocześnie, więc wydaje się, że jest to przyspieszenie komunikacji, a tak naprawdę cała sprawa załatwiana jest bardzo, bardzo, bardzo długo. Miałem taką sytuację dwa dni temu, kiedy pracowałem nad swoim kontem w, od jednego z dostawców telewizji streamingowej i, i teoretycznie pani Kasia bardzo szybko odebrała to połączenie, ale tak naprawdę realizowaliśmy ten proces czterdzieści pięć minut. Ja sobie nie wyobrażam, żebym przez telefon musiał aż czterdzieści pięć minut poświęcić na...
Czyli ta automatyzacja wcale nie przyspiesza obsługi klienta.
Właściwie to jest rozpraszanie tej automatyzacji po prostu w jakiś sposób, tak, żeby było to wrażenie, że jestem obsługiwany, ale, mhm. ale to jest tylko wrażenie, ponieważ jestem obsługiwany rzadko. Z drugiej
I do tego za chwilkę wrócimy.